Witam wszystkich moich subskrybentów bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna z tej strony. Moi drodzy, ja dzisiaj oczywiście, tak jak widzicie po tytule, losuję jedną osobę za miesiąc czerwiec. To jest darmowe czytanie godzinne, to jest konkurs co miesiąc organizowany. A więc, moi drodzy, zaczynamy. Ja tylko słowem wstępu powiem, że teraz przez dwa tygodnie tylko będę wieczorami, ponieważ dwa tygodnie jestem w rozjazdach. Będę wieczorami odpisywała na maile i na Wasze czytania, także na WhatsAppie czy na Messengerze będę tylko wieczorem późnym. W ciągu dnia będę niedostępna. Dobrze, moi drodzy, teraz właśnie spośród subskrybentów wylosowałam jedną panią, a mianowicie jest to pani Barbara Tymicka, która właśnie wygrała darmowe czytanie za miesiąc czerwiec. Mamy trzeciego lipca, jestem trochę spóźniona, no ale dużo troszkę zajęć w tej chwili, zresztą tak jak zwykle u mnie, moi drodzy, więc proszę bardzo serdecznie o skontaktowanie się ze mną, pani Barbaro. No i do, dopasujemy tutaj dogodny termin dla pani, dla mnie. Wygrała pani darmowe czytanie godzinne u mnie. Dopasujemy opcje. Zobaczymy, czy to będzie Messenger właśnie, czy WhatsApp, jak tam będzie pasowało, czy też może przez telefon. Zobaczymy. Pani Basiu, bardzo serdecznie proszę o kontakt, bardzo serdecznie gratuluję. Zapraszam, moi drodzy, jednocześnie do subskrypcji tego kanału, bo warto, są konkursy, są nagrody, a w przyszłości może będą jeszcze jakieś inne niespodzianki. Ja jestem otwarta na wszelkie właśnie sugestie z Waszej strony, moi drodzy. Razem wspólnie tworzymy ten kanał. No i to tyle ode mnie. Życzę bardzo serdecznie wszystkim wspaniałych wakacji. Oczywiście dużo słońca, radości, zdrowia, pogody ducha, moi drodzy. Bądźmy dla siebie mili i życzliwi i pomagajmy sobie wzajemnie. Pozdrawiam serdecznie i panią Basię zapraszam do mnie na kanał tutaj poprzez maila proszę się skontaktować. Mail jest pod każdym filmikiem do mnie. Jeszcze raz pozdrawiam serdecznie i dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.